Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj zmieniamy swoją standardową kolejność działania i zacznę od kawki, a do kawki będzie makijaż. Pomyślałam, że może to jakoś tak mnie naładuje motywacją, energią na całą sobotę, bo dzisiaj w sumie szykuje nam się, chyba, podkreślę słowo chyba, całkiem przyjemny dzień. Plany są, zobaczymy oczywiście, co z tych planów wyniknie, bo wszystko zależy od jednej rzeczy tak naprawdę. Więc tak, szybka kawka z cynamonem i standardowy zestaw. Zresztą no ciężko tutaj, wiecie, regularnie wymieniać na przykład trio, bo no denko jest, ale to w sumie dzięki mojej córeczce, która stwierdziła, że trochę mi poskrobie. Tusz już jest na wykończeniu. No podkład wiadomo, że to w miarę szybko się zużywa. W miarę, jak ktoś regularnie korzysta. A paleta, też mi trochę towarzyszy tutaj. Nie widać za bardzo postępu. No ale też w sumie nie jestem osobą, która jakoś tak często się maluje. To co, teraz jemy wspólne śniadanko? Tak? I brum brum robimy!
Okej. Tutaj trzymam cię za rączkę.
Punkt numer 1 naszego dzisiejszego wypadu odhaczony. A w zasadzie nawet więcej niż jeden punkt, bo tak, odebrałam album. Ta książka, którą teraz czytam, czyli Projekt Szczęście, zainspirowała mnie do tego, żeby zrobić taki album, ale nie taki, wiecie, klasyczny, że po prostu wkłada się zdjęcia i tyle, tylko coś na zasadzie takiego scrap albumu z naklejkami, z jakimiś podpisami, listami i tak dalej, i tak dalej. Byliśmy oczywiście na helikopterze, tak jak obiecaliśmy Lili. I ja też chciałam w sumie w Empiku zobaczyć, jak wyglądają książki, które mnie interesują, bo znalazłam je w internecie za naprawdę moim zdaniem całkiem fajne pieniądze. Tylko właśnie chciałam zobaczyć środek, bo przy niektórych zainteresowały mnie tytuły, a nie mam pewności, czy na przykład środek będzie tak samo ciekawy. Tylko że w Empiku panował taki bałagan, jeśli chodzi o te książki, że stwierdziłam, że szkoda czasu. Najwyżej jak nie przypadną nam do gustu, to się je odsprzeda i tyle. A teraz jedziemy w jeszcze jeden punkt. Może na razie nie będę mówiła, o co chodzi. W każdym razie jest to związane z pewnym zakupem. A potem, jeśli wszystko pójdzie dobrze, to jeszcze skoczymy sobie na rolki, bo obiecaliśmy Lili sushi.
Znowu nas przywiało do Parku Jakubowego, ale stwierdziłam, że jak przyjeżdżamy obok, to zjedziemy na chwilę popatrzeć na kaczuszki. Kwa, kwa, kwa robią, tak. Okej, po tylu latach czas odwiedzić słynne olsztyńskie rolki. Robimy piknik.
Sosu trochę?
I zobaczcie, z jakim widokiem mamy ten piknik. I chipsy od razu próbujemy. Coś takiego. Powiem Wam, że całkiem niezłe. Jeszcze Lilę koniecznie mam pokazać, bo Lila chce się Wam pochwalić swoją nową torebką. Kto Ci kupił taką ładną?
To tata.
Tata Ci kupił? Pięknie wyglądasz. No i dobra, punkt numer 2 z naszej listy, czyli olsztyńskie rolki odhaczone. Próbowaliśmy. Ok, został nam jeszcze jeden punkt do odhaczenia, Lidl, i możemy wracać do domu, bo powiem Wam szczerze, że to jest taki dosyć długi dzień. Może tego nie widać po vlogu, ale tak. A najbardziej to się chyba dzisiaj zmęczyła Lila. Cześć, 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 dzień dobry kochani. Ja te parę dni się do Was nie odzywałam, ale w sumie też nie działo się nic takiego szczególnego, czym, nie wiem, dobrze by było się pochwalić. Tak, ale poniedziałek, nowy tydzień, nowy miesiąc, nawet dzisiaj 1 sierpnia, muszę właśnie kalendarz obrócić. Co my przed chwilą w sumie wróciłyśmy z zakupów, ja poszłam położyć Daluśka na górę na jej drzemkę, a sama zabieram się ostro do działania, bo muszę i rozpakować zakupy, i poskładać pranie, bo wstawiałam kolejne rzeczy. Jest dzisiaj pięknie i ciepło, więc idealny dzień na tego typu pracę. I zaraz zabieramy się za obiad. Dzisiaj będzie taka zapiekanka z ziemniakiem i z mięsem mielonym. Dorzucę może trochę tych warzyw tej chińskiej mieszanki, bo po prostu mamy pół paczki, więc rzuci się. Piciu?
Nie.
Pokaż, co my tutaj mamy. Jajo, bo kupiłyśmy Piciu draka z Hotel Transylwania, a w środku też mamy draka. Pokażesz? Ale ekstra ten drak. Podoba Ci się? Super. Idziesz na dwór? Wzięłam nam arbuza i malinki. Dziewczyny bardzo lubią, chociaż najbardziej ostatnio to lubią porzeczki. Tak, wyszłam na chwilę na dwór zobaczyć, co Lila mi robi i powiem Wam, że tutaj te dwie roślinki, ta dalia i te aksamitki pięknie dają czadu, super się rozrastały. My to w ogóle aksamitki w tym roku już przekreśliliśmy, bo jak zostały zasadzone, to troszkę nam padły, ale odbiły.
Pokażesz, jak się huśtasz? I już się nie boisz, tak? Super. Okej, chwila relaksu, póki wiecie, jest fajnie, czyli tak słońce nie smaży głowy. Wzięłam książkę, którą kończę. Mam tutaj taką mrożoną kawkę instant, czyli taką z proszku z Biedronki i kończę czytać tą książkę, która, powiem Wam, że poruszyła kilka ciekawych kwestii, takich można by powiedzieć, że mało dotyczących podróżowania, ale takich, które no zmuszają do jakiejś tam refleksji. Także dokończę jeszcze jedną stronę i wracam do domu, bo zaraz kończy mi się robić pranko. Dzisiejszy obiadek, ryż, kotleciki mielone i sos. Cześć wszystkim, witam się z Wami dzisiaj bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowego vloga. Fakt faktem, wczoraj też co nieco nagrywałam, ale wiecie co, chyba koniec końców nie wstawię tego, bo nie wiem, jakoś tak wydawało mi się, że to wszystko jest na siłę, więc chyba nie ma co się zmuszać. A ogólnie wczorajszy dzień był bardzo fajny. W sumie przedwczorajszy dzień też. Bo co się działo? Działy się inne rzeczy niż na co dzień. Przede wszystkim wczoraj byłyśmy na spotkaniu z przesympatyczną Aldoną, którą być może kojarzycie z kanału YouTube. Aldonka niestety nie nagrywa już, a ja oglądałam ją przez dosyć długi czas. I to jest po prostu tak Fajna dziewczyna, taka wiecie, i w ogóle sympatyczna w stosunku do dziewczyn. I ogólnie muszę powiedzieć, że przesympatyczna dziewczyna, właśnie taka otwarta, towarzyska, także mega pozytywne wrażenie na mnie wywarła. I pogadałyśmy sobie troszkę o polskich markach, troszkę o związkach, troszeczkę o spojrzeniu Polaków na pewne kwestie, także no mówię, jak dla mnie bomba. Potem byliśmy sobie nad jeziorem, bo mieszkamy dosyć blisko jeziora. Także tak, mieszkamy blisko jeziora. To jest takie mała plaża, powiedziałabym, że wiecie, bez jakichś tam większych szaleństw, ale jest pomostek, jest woda, także dla dzieciaków wszystko to, co lubią. No i przedwczoraj byliśmy w Szczytnie, tam też bardzo miło spędziliśmy dzień, były jakieś lody, był spacer, był plac zabaw, więc wiecie, wszystko to, co moje dziewczyny lubią najbardziej. I tak, mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się dla Was przygotować coś takiego konkretniejszego. W ogóle potem skupię się troszeczkę więcej na tym temacie. W każdym razie stwierdziłam, że sierpień to będzie dla mnie taki miesiąc takiego pielęgnowania rzeczy, które kiedyś sprawiały mi dużo szczęścia, a z których zrezygnowałam. Czasem celowo, czasem tak po prostu się stało. I co więc dzisiaj będziemy robić jakiś make-up, bo kiedyś bardzo lubiłam, potem jakoś tak mówiłam, że czemu bez sensu. I jeszcze doszłam po przeczytaniu książki do pewnego wniosku, a mianowicie mam dużo ciuchów, takich fajnych ciuchów, ale często mówię, że no na przykład, nie wiem, szkoda jest mi je założyć, poczekają na jakąś okazję. Tylko że nie ma tych okazji. Te ubrania leżą, leżą, leżą. One mi się naprawdę bardzo podobają. Więc no trudno, jak je zniszczę, to je zniszczę, a ubrania są dla mnie, a nie ja dla ubrań, dlatego będę teraz szaleć. Więc tak, ja zaczynam tutaj od kawki. Okej, jednego bobasa pozbyłam się na jakiś czas, po prostu mi śpi. Ja zwykle usypianie jej wykorzystuję na doczytanie książki. Ostatnio to jest w zasadzie jedyna okazja, kiedy czytam, bo wieczorem po prostu próbuję, wiecie, nadrobić tyle rzeczy, że no mało co mi wychodzi. I tak, próbuję tutaj co nieco ogarnąć. Słucham.
Także tak powiem organizacyjnie, bo chciałabym dla Was nagrać jakieś filmy takie stacjonarne, bo na tydzień wyjeżdżamy do Płocka z tego względu, że Kuby po prostu nie będzie, więc żebyśmy nie siedziały same, to jedziemy do Płocka, do cioci, do dziadka. Troszeczkę razem sobie posiedzimy, więc no chciałabym coś przygotować się, bo w Płocku na pewno nie nagram, więc nie wiem, może dzisiaj wygonię ekipę na dwór, na basen i sama usiądę i jakieś tam małe co nieco dla Was po prostu przygotuję, może jakieś denko, bo zbieram, zbieram, zbieram te kosmetyki, a nie nagrywam, więc czas coś z tym zrobić. Przejrzę oczywiście, czy wszystko chcę Wam pokazać, bo wiecie, niektóre produkty zużyłam dawno, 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 dawno temu, więc często po prostu nie pamiętam, czy coś było fajne, czy średnie. Jeśli coś naprawdę się jakoś tak bardzo pozytywnie wybiło albo bardzo negatywnie, to wtedy oczywiście pamiętam, ale jeśli coś było takim średniakiem, to wiecie. Więc zaraz zrobię mały przegląd. Dopijam kawkę, zapisuję sobie, co tam jeszcze muszę ogarnąć do soboty i tak o, tak popołudnie będzie mi mijać. Dumna jestem z siebie fest, nagrałam w końcu denko. Jeszcze myślałam o drugim filmie, ale nie, jednak nie ma co się zmuszać. Uciekam na dół do mojej rodzinki korzystać z pięknej pogody i bierzemy się w sumie za obiad. A na obiad będzie karkóweczka z grilla. Kto to się stęsknił za mamą? Mamy tak długo nie było, co? A ja wam się jeszcze pochwalę, bo chyba wam się nie chwaliłam. Kupiłam nam na radio, taki na baterię, co by wiecie, smutno w domu nie było. I Lila pokaże nam zawodowy ślizg. Uuu! Musimy jeszcze ogarnąć taką płachtę do ślizgania się. Widzieliśmy to jakoś w maju. Takie tory właśnie na wodę. I chyba do tego były dołączone takie dwa pontoninki, żeby, wiecie, robić taki ślizg jeden wielki. Jeszcze to w połączeniu z tą zjeżdżalnią. Czuję, że byłaby świetna zabawa nawet dla dorosłych. Dobra, korzystając z okazji, że jest w miarę spokojnie, pokażę Wam coś, nad czym będę pracować, czyli takie staromodne wysyłanie pocztówek. Ostatnio jak byliśmy w Olsztynie, to nawet udało mi się kupić kilka całkiem ładnych, bym powiedziała.
No te w starym stylu są przepiękne. I w związku z tym, że ja przecież notorycznie narzekam na brak zajęć, to stwierdziłam, że zajmę się scrapbookingiem, czyli przygotuję taki piękny album. Wybrałam coś takiego, zamówiłam go na CW, chyba na CW. No i planuję tutaj zrobić taki pamiątkowy album dla moich dziewczyn. Już się przybrudził. Ciekawe dlaczego. No i to jakby będzie taki ich wspólny album. Tu przykleję kopertę, mamy małą lilę, tu będzie taka lila z danej chwili. I ta strona będzie oczywiście należała do Daluśki. Album jest ogólnie bardzo ładny, taki dosyć duży i miał bardzo atrakcyjną cenę. Co jest też fajnego, każda strona była przekładana bibułką i w Kiku, tak, w Kiku znalazłam zestaw takich papierów, takich arkuszy właśnie do ozdabiania. Super, bo one były za 13 zł. Jest 8 różnych wzorów. Ten bardzo mi się podoba, ten pastelowy też jest ładny. No i tak pomyślałam właśnie, że spróbuję. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Te klasyczne albumy też są oczywiście świetne, ale jednak oglądanie takich tych z jakimiś podpisami, no nie ukrywam, że jest dużo, dużo ciekawsze. O, była mała awaria i trzeba było przykleić plasterek. A kto jest na plasterku? Kto to jest?
I to profesor.
To prosiaczek. I co będziemy teraz robić?
I to baby.
Binga będziemy czytać?
To i to.
I to, no dobra, mama wymieniła książki, więc teraz każda jedna będzie tą najfajniejszą, bo tamte stare już się znudziły. A wieczorową porą wjeżdża nowość, czyli krem do twarzy marki Wianek. Ja Wam chyba wspominałam, że kiedyś z tą marką bardzo się lubiłam i w zasadzie za każdym razem jak jeździłam na Ekocuda, to musiałam odwiedzić ich stoisko. Potem jakoś tak nasze drogi się rozeszły. I o marce przypomniałam sobie dzięki promocji 2 plus 1, ale wiecie, co mnie strasznie zaskoczyło? Ceny. Pamiętam, że kiedyś ich kremy kosztowały coś około 30 zł. Teraz, z tego co pamiętam, coś około 45, więc no, ta podwyżka jednak jest dosyć spora. No ale nie można powiedzieć, żeby te kremy jakoś źle działały, więc powiedzmy, że są warte swojej ceny. I jeśli w ogóle, jeśli chodzi o te podmarki Sylveco, to chyba z Wiankiem właśnie lubię się najbardziej, a najmniej z taką serią aloesową.